Dzień dobry, kochani. Jest vlog z lekkim opóźnieniem, ale w sumie jakie to ma znaczenie? Może następny będzie po prostu szybciej. Jestem w Firleje. Nie wiem, czy to w końcu lustrzane odbicie wyłączyłem i czy to widać tak, jak powinno być widać. Jak nie, to tam jest napisane Firleje. Aktualnie jestem niedaleko Warszawy, Grodzisk Mazowiecki, Musuły, właśnie ośrodek Firleje, mega miejsce, lasy, <laughs> bagienka, no kurde, dworek jest po prostu petarda. Będę mówił tak z chodzenia, co? Tak mi wygodniej, tam nie będę, może gdzieś usiądę, albo może nie. Jak wiecie lub nie wiecie, wyjechałem z Kotliny Kłodzkiej, czyli tych okolic, w których byłem, a była to Bystrzyca Kłodzka, yy, yy, Wójtowice, yy, Huta, co do Huty to za chwilę. Wyjechałem stamtąd. Po prostu poczułem, że to jest mój czas. No, dwa tygodnie, dwa tygodnie i myślę, że tak, tak pozamykam swoją podróż w takie yy, <laughs> czasoprzestrzenie dwutygodniowe, tydzień, no zależy. Jakoś yy, ja mam tak ogólnie, że jak jestem w jednym miejscu dość długo, to chce mi się startować dalej. <laughs> Znaczy, no chciałbym zmieniać te miejsca, chciałbym ich jak najwięcej zobaczyć i moja droga jest taką drogą, że yy, lubię jednak to przemieszczanie się, nie osiadywanie w jakimś y, zakątku y, zbyt długo i w ogóle. Także wyjechałem, <laughs> wyjechałem, nie wiem czy to dobro, z Wójtowic, z Wójtowic, bo to ja naj, najczęściej os, os, oznaczałem. Co mnie tam jeszcze spotkało w tych Wójtowicach? No kochani, no najpiękniejsze rzeczy, jakie mnie tam spotykały, to były rzeki, tak? Może gdzieś tam wspominałem w jakichś postach lub nie, ale rzeki po prostu były petarda. No, y, mogłem iść jakimś szlakiem, drogą, czy gdzieś się kierować, a były takie momenty, że z lewej miałem rzeczkę, z prawej miałem strumień, a jeszcze strumień płynął mi pod nogami, bo gdzieś tam były deszcze i tak dalej i naprawdę rzeka Bystrzyca i te wszystkie dopływy, odpływy, co tam w ogóle, strumienie górskie, no mm, po prostu petarda. Co jeszcze tam doświadczyłem? Doświadczyłem mm, kina na świeżym powietrzu. Po prostu ktoś mnie skierował na startowisko czy <laughs> platformę startową paralotni. Idąc tam nie wiedziałem, co mnie tam tak naprawdę spotka, a spotkało mnie kino na świeżym powietrzu. Jest, są posty, możecie zobaczyć, jest po prostu była ławka, z której rozciągał się widok na dolinę, na wzgórza. No ja po prostu byłem zakochany, jak tam przyszedłem, to <laughs> nie chciało mi się nigdzie dalej <laughs> iść, tylko siedzieć na tej ławce i patrzeć, mieć yy, przed oczami życie, no i piękno i w ogóle no chwile były niesamowite. Co jeszcze? No ogólnie to był dobry czas. Ja uważam to za dobry czas. Dużo wędrowania, dużo wchodzenia pod góry, z góry, yy, szlaki zielone, szlaki żółte. Yy.
Narobiłem tam dosyć dużo tych swoich tam kilometrów, kroków, czy <laughs> też bez znaczenia jakbym to nazwał. <clears throat> Co jeszcze? No nic, no chyba tyle. To jest naprawdę urokliwe miejsce, możecie sami gdzieś y, spróbować je poznać i tam pojechać. Kto widział Kotlinę Kłodzką, ten wie, że to jest y, po prostu coś pięknego. No, widoki są piękne, y, przyroda jest piękna, rzeki są piękne. I ja dziękuję, że mogłem tam być. Y, a gdzie teraz jestem? No tak jak mówiłem, w Firlejach. Fajny dworek, fajne miejsce, w ogóle sympatyczni ludzie, Roma i Piotr, yy, którzy są właścicielami tego miejsca i gdzieś oddają w nie swoją pracę, tak? Yy, za to bardzo ich podziwiam. Na ten moment jestem ja tutaj z nimi i, i pomagam im yy, ogarnąć yy, miejscówę, zrobić jakieś prace, koszę trawę, yy, <laughs> wywożę ją. No najróżniejsze rzeczy wykonuję, jak to Łukasz najróżniejsze <laughs> rzeczy robił w życiu. Naprawdę taką istotną rzeczą dla mnie, mm, o, tam jest dworek gdzieś. <laughs> Taką istotną rzeczą dla mnie jest to, że w każdym miejscu, gdzie jestem, robię coś, czego nigdy nie robiłem, albo robię to pierwszy raz, będąc trzeźwym, tak? No u mnie w życiu było tak, że będąc pod wpływem substancji psychoaktywnych, ja tak naprawdę później, kiedy zacząłem trzeźwieć i żyć w trzeźwości, czy na trzeźwo, bez pomocy tych substancji, okazało się, że mm, ja jako ja wielu rzeczy nie pamiętam, które robiłem, choć je robiłem w życiu i, i teraz uczę się ich na nowo. Uczę się też y, nowych patentów, nowych y, opcji na to, y, na, na coś, co można zrobić, tak? Ktoś mi coś pokazuje, ktoś mnie uczy czegoś nowego. O, traktor. <laughs> Także to jest fajne w tej mojej podróży. Uczenie się czegoś nowego, mm, przypominanie sobie, że coś tak naprawdę umiem i zawsze umiałem. O, mamy bagienko takie. <laughs> Usiądę znowu na chwilę. Bo krzywów jest dużo, ale co tam. Przecież nie, nie kładę się w nie, nie? Dobra, tu znowu coś zasłoniłem ręką. Także raz jeszcze jestem yy, koło Warszawy, Grodzisk, yy, Musuły, Firleje. Dzień tak naprawdę drugi, bo przyjechałem wieczorem. Jadąc tutaj jechałem dość, <laughs> dość długo. To też było na Fuksie, było, że dostałem się w ten dzień, w który tu chciałem, znaczy na Fuksie. No, jadąc z Bystrzycy Kłodzkiej i wysiadając We Wrocławiu byłem święcie przekonany, że na pewno dorwę jakiś pociąg, bo tych jest dużo z kierunku Wrocław-Warszawa. No oczywiście było dużo, ale jak pani sprawdzała mi y, miejsca wolne, to nie było y, żadnych dla mnie. Wszystko w pociągu pozajmowane. I wpadła mi tylko jedna myśl. Kiedyś, Łukasz, przyjechałeś y, autobusem do, do Wrocławia. Zresztą też, to też taka ciekawostka, że od roku gdzieś często przez ten Wrocław lecę, jakby nie patrzeć. Ciągle, ciągle, czy tam często w nim jestem. Gdzieś się przesiadam, służy mi w podróży. A wracając do autobusów, no przypomniałem sobie, że kiedyś dotarłem autobusem z Warszawy do Wrocławia, więc poleciałem szybko na dworzec. Pani mówi, że za pół godziny jest jedyny yy, Polbus. Wow, <laughs> nie ma przypadków. No tym Polbusem chyba jechałem w sumie łącznie siedem czy osiem godzin, także yy, na pewno yy, dłuższa to droga niż yy, dłuższa droga w czasoprzestrzeni yy, niż, niż pociągiem, ale no, no dotarłem, dotarłem tam, gdzie miałem dotrzeć i, i to jest najważniejsze. Gdzie taki będzie mój następny kierunek? Nie wiem szczerze, nie, nie wybrałem jeszcze następnego miejsca, bo tu w Firlejach chciałbym być dwa tygodnie, yy, więc yy, mam czas, albo go nie mam, tak? <laughs> Nie muszę dzisiaj tego wiedzieć, nie muszę dzisiaj o tym myśleć, yy, nie muszę dzisiaj podejmować decyzji, a, a mm, zbiór yy, miejsc czy zakątków Polski jest yy, dość obfity. Może, mogę, może trafię tam, gdzie, gdzie tak naprawdę yy, nie było pomysłu, żeby trafić, bo pojawi się coś nowego. No nie wiem, nie wiem jak to będzie. Na razie jestem tu, na razie tutaj odczuwam, coś wam muszę powiedzieć, ja w ogóle to jest drugie miejsce, gdzie są pieski, <laughs> tak? Zresztą w takich miejscach zazwyczaj są pieski. To są drugie, drugie miejsce, gdzie są pieski i jestem to totalnie w szoku, że, że tak mi z tymi pieskami po drodze się <laughs> zaczęło. Znaczy, że stało mi się po drodze z psami, kiedy ja tam gdzieś miałem awersję do psów, a bo taki jeden był tam w rodzinie i był strasznie szalony. <laughs> Podobno ja mu nie pozwalałem żyć, a tak, tak ja czułem, że on mi nie pozwala żyć. I jednak byłem, jestem bardziej kotem niż psem, ale tu są naprawdę też dwa mega pieski, miłość totalna. Co to są? Jakieś owczarki nizinne czy coś? Nie pamiętam. No, oczywiście Łukasz i jego pamięć, nie? No, ale są pieski, bardzo się cieszę. Jest też kot, yy, który potocznie jest nazywany szefową. Nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, ale miałem kota, którego wziąłem ze schroniska i ten kot Też yy, po pewnym czasie został potocznie nazywany przeze mnie szefową i ja się przyjęło, że to jest szefowa. Także ja łączę wątki, nie ma przypadków. Wiem, że miałem tu trafić, bo jest kot, który dostał na imię, choć pewnie to dla niego nie jest tak ważne, <laughs> jak ma na imię, czy na niego wołają, ale potocznie jest szefową. No i to jest wow. Dobra, przejdziemy się jeszcze może po okolicy. Gdzie to jest tam mm, przednia kamera? Jeszcze, kurde, jakoś nie mam mm, tej y, przestrzeni na... Y, przednia, no przednia, tak, nie mam jeszcze tej przestrzeni nagrywania z tylnej, <laughs> bo jakoś wolę się widzieć. To jest łatwiejsze ogólnie, nie? <laughs> W tej podróży. Mm. Co jeszcze? Aha, na ten moment nie wiem, czy nie będę musiał, czy nie będzie mi dane podróżować stopem, bo gdzieś tam mm, słabo, słabo czuję temat finansowy, tak, i przemieszczania się pociągami, czy też autobusami. Ale pomyślałem o tym, że mm, mógłbym założyć zbiórkę. Oczywiście tam gdzieś znajdą się ludzie, którzy zawsze powiedzą, bo są i zawsze gdzieś tam to mówią, śledząc mnie, że jestem nierobem i tak dalej, że żebram, jestem włóczęgą, żebrakiem i tak dalej. Nie, ja po prostu zrobię zbiórkę, a mm, będę miał do niej taką przestrzeń i takie wibracje, że no nic nie musi się stać, nic nie muszę y, otrzymać, tak? Nikt nie musi mi w niczym pomóc. Będzie tak, jak powinno być. Bo tak naprawdę y, te podróże to są podróże, że tak powiem, barterowe. Dajesz siebie, y, otrzymujesz coś, czyli masz gdzie się położyć, możesz się przespać. Mówię tu o sobie, y, nie chodzę głodny, a za to daję siebie, swoje bycie i swoją pracę barterową jako wolontariusz, tak? Bo to, to też tak można nazwać. Ale <laughs> nie mając umiejętności teleportacji, yy, wolałbym, yy, wolałbym, czy nie mając pod, umiejętności teleportacji, z wielką yy, <laughs> ochotą chciałbym się do miejsc prze, prze, przenosić raz, dwa, trzy, tak? Raz, dwa, trzy. O, tak wygląda z boku. Raz, dwa, trzy, czy po prostu najszybciej jak się da, no wykorzystując do tego y, pociąg, czy autobus, y, na który mnie dzisiaj kompletnie nie stać. Nie, no chyba do następnego miejsca jeszcze y, tak czuję, że będę miał jakieś środki finansowe, zależy gdzie ono będzie, będzie na końcu Polski, chociaż z Warszawy wszędzie jest y, gdzieś tak jakoś prawie po środku, nie? Chyba coś takiego wychodzi. No. Także założę zbiórkę, jaki będzie na nią odzew, czy ktoś będzie mi chciał pomóc, mam totalną akceptację, jeśli tak, jeśli nie, też będzie ok. Po prostu biorę stopy i śmigam dalej, tak? No, to jest vlog drugi. Myślę, że za chwilę będzie y, szybciej kolejny.
Też, yy, no już ile, dwanaście i pół minuty gadam. Mm, tak naprawdę jestem dwa dni i, i jeszcze nie za wiele zobaczyłem, ani nie poznałem. Mm. Czyli zamierzam tu być dwa tygodnie. Pobyć, poczuć. Dzisiaj też wrzucę jakiegoś, y, y, jakiś post ze zdjęciami miejsca, tak? Y, są naprawdę urokliwe, wiecie, jeżeli coś ma, <laughs> jak coś się nazywa Starym Dworkiem, to wokół niego wiele jest rzeczy, które mają historię i mają duszę. Ja wam polecam, zakątek jest petarda. Te hektary, które tu widzę, są petarda. <laughs> Nie zobaczyłem na razie nic więcej, bo jestem w działaniu i, i pomagam, tak? Ale i na to przyjdzie czas. No. To myślę, że na tyle. O, tam taki Defender stary stoi. <laughs> Też petarda. Może jeszcze kawałek się przejdę, bo no jest petarda, no. <laughs> Takie mam słowo, takie lubię słowo. Słowo petarda i, i tak określam. Podróż trwa. Mi jest ok. Cieszę się, że y, tak mogę kierować swoją drogą i swoim życiem, bo takie wybrałem. Takiego chcę na, na ten moment. Bo mogę, bo potrafię, bo nie ma niemożliwego. Także kochani, trzymajcie się i pozdro z Firleje do następnego vloga, czy też filmiku na jakiś temat. Siema, pozdrawiam, yo.